Halo, halo, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę wam kolejną ekspedycję, z jaką spotkacie się w New Worldzie. Jest to ekspedycja, Dungeon, wyprawa, jak wolicie, tak też mówcie, e, Głębina, Depths. I muszę przyznać, że jest to moja ulubiona wyprawa, e, to znaczy na Dynastii, bo tak się chyba kolejna nazywa, nie byłam, ale przyjdzie pora i na nią. Teraz czas zająć się głębią, głębiną, czy jak ona jest nazwana po polsku. W sumie możecie dać mi znać, to będę wiedzieć na przyszłość. Jest ona od czterdziestego piątego poziomu, no i na nią możemy otrzymać przepustkę właśnie z misji fabularnej, ale też z pobocznej. Niestety, jeżeli chodzi o poboczną, no to nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jaka to jest misja. Tak jak w przypadku Amh Araeng czy też Starstone'a, możemy sobie odebrać taką misję, tylko tym razem od krokodyla. On jest właśnie pod tym dungeonem. Sama wyprawa znajduje się właśnie w Restless Shore i tutaj macie dwa screeny. Jeden jest z daleka, żebyście widzieli, a drugi jest z bliska, żeby było dokładniej. To jest taka czerwona brama, jakby ognista, chociaż dla mnie to bardziej wygląda jak zbroja. Na samej ekspedycji byłam naprawdę wiele razy, ale to tak wiele, wiele, wiele. Byłam na samej becie i tam bardzo często chodziłam, ponieważ chciałam wydropić właśnie pierścień. I tak, tutaj mogą polecić nam fioletowe już przedmioty. Ja jeszcze żadnego jako tako, jak grałam, nie wydropiłam do tego momentu. Dopiero pierwszy poleciał mi właśnie na tym dungeonie. I tak, tutaj możemy właśnie zdobyć amulet oraz pierścień. I szczerze nie wiem, czy bonusy w tych obu przedmiotach są losowe, czy jednak są zawsze takie same. E, aczkolwiek, no przekonamy się, będziemy chodzić, to będziemy widzieć, co nam tak naprawdę leci. Ja przyszłam tutaj z zamiarem, żeby właśnie sobie zdobyć pierścionek, no i amulet. Dlatego, że jak pamiętam, to właśnie na becie miałam pierścień, który dawał mi naprawdę bardzo dużo e, fokusa, czyli skupienia, ale zaś amuletu wtedy nie udało mi się zdobyć. Wyprawa sama w sobie była ciężka, to znaczy inna sprawa, że nasze poziomy wydaje mi się, że były troszeczkę za małe. Mimo tego, że sama wyprawa jest od czterdziestego piątego poziomu, ja w ogóle miałam czterdziesty trzeci, to i tak, no moim zdaniem powinno się mieć ten około czterdziesty siódmy, pięćdziesiąty poziom plus, dlatego że wtedy oczywiście łatwiej się robi tam ekspedycję, a tutaj jednak musieliśmy się troszeczkę męczyć, no i też zabrakło nam trochę takiego zgrania podczas właśnie walki z bossami. A i jeszcze dodam, że tutaj na samym początku, jak się wchodzi do właśnie tej ekspedycji, jest takie drzewo i na niej jest ukryta skrzynka. Mogliście ją zobaczyć, jak właśnie tam na nią skaczę. To już było na pewno wcześniej, wcześniej, ale warto ją zebrać, zawsze mamy szansę, że nam coś wyleci fajnego. Gdy bierzecie właśnie tą misję od tego krokodylka, pilnujcie, żeby zbierać właśnie z tych bossów ze znacznikiem nad głową to mięso, bądź też kości, w zależności akurat jaki dungeon robicie. Dlatego, że no później jest problem, bo raczej nie wrócicie po nią. Po trzech minutach takie coś znika, No i może być problem. Mnie się zdarzyło właśnie idąc na jedną z ekspedycji po prostu jednego nie znaleźć, no i przez to tak jakby, no powiedzmy kilka tysięcy expa jestem w plecy. A szkoda, nie? Jakby nie było szkoda, bo jednak to jest wasz czas i niepotrzebne czasem nerwy. Zrobienie całej wyprawy zajęło nam około pięćdziesiąt minut. Tam poucinałam niektóre fragmenty, w których na przykład ktoś poszedł na chwilę awka, po to, żeby no, nie przedłużać jednak niepotrzebnie tego filmiku. I ponownie, tak jak z poprzednią ekspedycją, no klipy są właśnie przyspieszone, dlatego że no naprawdę pięćdziesiąt minut samego dungeonu to jest naprawdę bardzo, bardzo długo. A nikt by raczej nie chciał oglądać pięćdziesięciu minut całej ekspedycji. Po przejściu wielu krętych dróg i zabiciu wielu potworów w końcu dotarliśmy do takiego mini bossa. I tutaj pojawił się mały problem, a mianowicie właśnie na, brak naszego zgrania i zrozumienia. Tak jak mówiłam, ja już ten dungeon robiłam wielokrotnie, mimo tego, że tam na początku jednak trochę byłam zagubiona z niektórymi rzeczami, z jedną komnatą, bo jakoś wydawało mi się, że otwiera się wcześniej, to i tak wiedziałam, co robi ten boss i jak on działa. No i tutaj pojawił się problem, ponieważ tak, on, gdy zbijemy mu pięćdziesiąt procent życia, jest odporny i trzy bądź tam dwie osoby muszą przejść do jednego teleportu, by zabić potwory, które tam są, oraz jakby otworzyć, y, tą różdżką azotową takie coś, no takie, taką kulkę. No i wtedy możemy dalej tego bossa bić. Wtedy te po prostu osoby z powrotem są teleportowane na środek tej areny. No i tutaj akurat ta pierwsza fala jest spoko, natomiast kiedy zbijemy mu już tak do jednej trzeciej H P, czy tam jednej czwartej, e, wtedy ponownie jest odporny i ponownie są teleporty, tylko nie jeden, a dwa. No i tutaj właśnie był brak tego zrozumienia. No i na początku, bo za-, szczerze zapomniałam całkowicie o tym drugim teleporcie, więc w pierwszej rundzie, jaką robiliśmy z tym bossem, e, no to poszliśmy tylko na tą jedną stronę i później nie wiedzieliśmy, dlaczego nie, dalej nie możemy bić tego bossa. No i się skapnęliśmy, że jest druga strona właśnie tego teleportu. E, także no już było za późno, wszyscy zginęliśmy. Przy drugim zaś podejściu, e, gdy doszliśmy do momentu właśnie dwóch teleportów, tylko i wyłącznie ja poszłam na tą drugą stronę i byłam sama i po prostu tam padłam. Także kolejne podejście i kolejne spalone. E, za trzecim razem już było lepiej, bo w końcu się rozdzieliliśmy, poszliśmy dwa, jeden, dwa, czyli dwie osoby na teleport, jedna osoba na środku, dwie osoby na teleport. Tak też było ok, bo na jedną stronę poszedł healer i na drugą stronę poszedł healer. Oczywiście nie trzeba mieć dwóch healerów, dlatego że, e, jeden tak naprawdę wystarczy, ale poradziliśmy sobie całkiem ok. No ale jednak było to za trzecim razem i było to dość kłopotliwe, dlatego że mm, ta postać, to znaczy ten boss, y, rzuca takie bombki. No i one wybuchają, przez co zadają naprawdę olbrzymie, ale to olbrzymie obrażenia, co mogliście tak naprawdę zauważyć, no bo ja po prostu spłynęłam.
Poszły dwa wybuchy, dwa, trzy wybuchy i już było po mnie, umarłam. Reszta drogi już do samego bossa przebiegła w miarę sprawnie, tam nie było żadnych kro-, kłopotów, bo były tak naprawdę zwykłe potwory, plus tam jeden taki fajny, wielki niedźwiedź, którego można skurować, ale no nie trzeba tego robić. Przy podejściu do głównego bossa również był mały problem, tutaj go akurat zrobiliśmy już za drugim razem. A jeszcze powiem taką ciekawostkę, bo nie wiem, czy każdy z Was może to zauważyć, ale ten główny boss to jest ten boss, to jest ten nasz kapitan ze statku, y, którego mieliśmy w samouczku. Także tutaj go już pokonujemy, zabijamy go, no i jest fajnie. W każdym razie ten boss jest podobny właśnie do tego bossa ze Starstone'a, y, czyli on regeneruje swoje H P, jakby ma swoje takie drugie życie. Przy pierwszym no to naprawdę szybko spływa, jest wszystko ok, natomiast już drugi jest kłopotliwy, dlatego że zdobywa dodatkowe umiejętności i to są takie trzy, może cztery umiejętności, chociaż tą akurat umiejętność nie będę liczyć, bo chodziło mi o takie machanie mieczem ognistym. Ale dobra, mniejsza z tym. Jedna umiejętność to jest taka, że jakby wytwarza takie pole, które wybucha. To jest taka, no taki wybuch, no będziecie na pewno widzieć. E, druga umiejętność to jest, y, on wzlatuje w powietrze, wtedy nie da się go bić i przyzywa dwóch swoich takich posłańców psów. No, a trzeci, taki chyba najbardziej kłopotliwy skill, umiejętność, to laser. E, najlepiej w momencie, kiedy on właśnie będzie używać tego swojego lasera, iść mu za plecy, ponieważ wtedy nim nie dostaniemy, a taki laser zjada nam całe H P. No jeżeli jest się powiedzmy tankiem albo ma się większą ilość H P, no to powiedzmy, że się przeżyje. Ale taki biedny healer jak ja, który po prostu jest totalnym papierem, od razu umiera. Naprawdę, od razu. To jest jeden shot i praktycznie mamy zgona. Chociaż zdarza się, że możemy przeżyć, ale to naprawdę coś nas i tak dobije. Także tak jak powiedziałam, no za drugim razem udało nam się go zabić. No i niestety na tym przejściu całego dungeonu nie poleciał mi żaden przedmiot fioletowy. Niestety, także byłam dość smutna, bo innym tam poleciało, a tylko chyba nie mnie. No i jednemu jeszcze mojemu kumplowi też nie poleciało, także obydwoje byliśmy pechowi. Zaraz po tej jednej wyprawie poszłam jeszcze na drugą, w międzyczasie dobijam czterdziesty czwarty poziom właśnie z misji. E, na tej drugiej wyprawie to już było lepiej, bo akurat poleciał mi jeden fioletowy przedmiot, właśnie Great Axe, ten wielki topór, którym akurat ja gram, natomiast no nie użyję go, bo ma dwadzieścia dwa siły, no i już ma kamień, który skaluje się właśnie z inteligencją, no a ja gram pod fokusa, no i nic mi nie da, tak? No niepotrzebny jest mi, ale sobie go zostawię, dlatego że tak jak wspominam, na pewno będę chciała masterować inne bronie, próbować innymi klasami sobie grać, no przecież no nie chcę skończyć tylko i wyłącznie na healerze, chcę sobie naprawdę skończyć wszystkie skille, wszystkie profesje na, na swoim koncie, dlatego zostawiłam to, może kiedyś mi się przyda. Na pewno jeszcze wiele razy pójdę właśnie na tą wyprawę, będę sobie patrzeć na czat, czy ktoś idzie i potrzebuje healera, sama też będę pisać. No i zobaczymy, może coś mi poleci fajnego w końcu. Trochę rozgadałam się z samą wyprawą, to się nie zdarza, a jednak.
W każdym razie, kiedy już powróciłam do miasta, stwierdziłam, że porobię trochę misji właśnie z tablicy. Przy okazji też zakupiłam sobie nową różdżkę, bo tamta no jednak była trochę problematyczna. Miała dziesięć procent czy tam jedenaście procent zagrożenia, no i potwory częściej do mnie latały. I tak, dzięki samej tablicy dobiłam cz-, prawie czterdziesty piąty poziom, no i następnie stwierdziłam, że pójdę sobie jeszcze troszeczkę, e, pokopać, dlatego że no już była prawie czwarta godzina, no i tak przed spaniem chciałam jeszcze jednak coś porobić, no i coś powystawiać, no bo akurat tego dnia za dużo to nie miałam do sprzedania. Rano wstałam jak nigdy, wcześniej, by trochę pograć przed zrobieniem odcinka, no i jak na złość zaraz miała być przerwa techniczna. Więc weszłam chwilę przed dwunastą i jakoś po dwunastej piętnaście została zrobiona przerwa, także no długo się nie nagrałam. Przedłużyła się dwukrotnie. Najpierw miała być do godziny szesnastej, później do godziny siedemnastej i końcowo włączyli serwer o godzinie jakoś osiemnastej trzydzieści. No, powiem Wam, że patch note dam Wam po prostu w opisie do przeczytania, jest po polsku, także nie ma problemu. Niedługo również zostanie wprowadzona zmiana serwerów i już widnieje nawet taka zakładka w sklepie w grze, także możecie sobie to sprawdzić, ale nic tam w sumie nie ma. Po godzinie osiemnastej w końcu zabrałam się za granie, nareszcie, naprawdę. I tak, postanowiłam troszeczkę zebrać drewna i dobić w końcu ten nieszczęsny setny poziom. Już to miałam chyba zrobić z jakieś trzy dni temu, cztery dni temu, na pewno pamiętacie, bo mówiłam, że chcę dobić każdy skill, każdą profesję na setny poziom. No ale jakoś mi się o tym zapomniało, a jako tako, że drewna do niczego tak naprawdę nie używam, nie potrzebuję go w ogóle do rzeczy, jakie wytwarzam, no to się za bardzo tym jakoś nie zamartwiałam. I tak, za każdym razem jak wracałam właśnie z drewnem, to je wystawiałam za taką samą cenę co wcześniej, żeby po prostu nie zaniżyć swojej ceny. Sporo ogólnie drewna schodziło od razu, także jak była mała suma, to po prostu ściągałam to ze sklepu i dawałam jeszcze raz. Ale naprawdę, zielone drewno schodziło jak totalnie świeże błeszki. Praktycznie do dziesięciu minut już nie miałam żadnego, także fajnie, fajnie. Podczas zbierania właśnie drewna miałam cały czas włączone P V P, także w końcu znalazł się ktoś, kto chciał mnie zabić. No i tak się trafiło, że był to sześćdziesiąty poziom, ale to nie byle jaki sześćdziesiąty poziom, dlatego że gościu miał cały skraftowany ekwipunek. I to nie byle jaki, dlatego że ten ekwipunek kraftuje się na dwusetnym poziomie, tylko nie pamiętam, y, z jakiej profesji. W każdym razie skąd wiem? Dlatego, że skin, który jakby jest nałożony na ten ekwipunek, e, to jest no, skin samego ekwipunku, tak? Nie wiem, jak się to dokładnie nazywa, to jest taki cały czarny jakby kombinezon, taka sutanna jakby, z takim dziobem czarnym, cały czarny. Fajnie bardzo wyglądał gościu, ale no powiem Wam, że tak mocno mnie bił, tak, tak ledwo się tam trzymałam, ale jednak jakoś udawało mi się nie zginąć. No dość długo się biliśmy, w końcu jednak mnie dobił tym, że przyszedł jeszcze jeden gościu, chyba od niego.
No i tutaj mnie zeslowował, tutaj mnie uderzył, no i tak już ledwo się trzymałam. Ale było fajnie. Fajnie było dlatego, że naprawdę ja jemu też całkiem sporo biłam. Musiał uciec raz, czy tam nawet dwa, bo to było chyba drugie jego podejście do zabicia mnie, bo już raz wcześniej próbował, ale nie zdążyłam w ogóle tego nagrać, bo od razu zginęłam. <laughs> W każdym razie fajnie było, tylko że na sam koniec napisał, że jest to absurdalne, tylko już akurat wtedy miałam wyłączone um, nagrywanie. W momencie, gdy, kiedy leżałam na ziemi, po prostu napisał absurd, jako że no jednak piętnaście poziomów różnicy między nami, ekwipunek, niebo, ziemia, także no ja rozumiem go po części. No healer jest mocny, naprawdę jest mocny z tym leczeniem, także tutaj to nie są żarty. Dlatego zastanawiałam się również nad zmianą ekwipunku, bo aktualnie gram pod cały ekwipunek lekki i tylko zbroja jest średnia. Natomiast wiem, że ludzie grają paladynami, czyli mają cały ekwipunek ciężki, no i są praktycznie takim tankiem, który się leczy, no i w sumie jest nieśmiertelny. Ale za bardzo do mnie nie przemawia, to może spróbuję kiedyś, zobaczymy jak to będzie. Chociaż wydaje mi się, że będę musiała spróbować, dlatego że na wojnach będę po prostu spływać, jeżeli w ogóle na jakąś się dostanę. Poziom drwalstwa w końcu dobijam do setnego. Zajęło mi to jakieś półtorej godziny od chyba osiemdziesiątego szóstego poziomu, jeżeli dobrze pamiętam. Porobiłam też jakieś tam misje poboczne zaległe, no i wróciłam do miasta. Przy okazji kumpel oddał mi dwa itemy pod skupienie. Jako że on zmienia klasę, to mu się po prostu nie przydadzą, za co mu bardzo dziękuję. Co lepsze, te dwa itemy mają taką samą pasywkę z cztery przecinek jeden i cztery przecinek dwa procent szansy na wypadnięcie rzadkich przedmiotów podczas kopania. A ja jestem kopaczem i w czapeczce mam taki sam bonusik, więc łącznie będę mieć dwanaście procent szansy na rzadki poziom, bo w tamtym przedmiocie mam trzy przecinek siedem, także równe dwanaście procent. No fajnie, fajnie, naprawdę będzie fajnie podczas właśnie kopania. Idąc właśnie z Everfalla do Windsworda, natknęłam się na dwie osoby w P V P. Obie poległy w boju, ale nie byłam sama, były też dwie osoby właśnie z mojej frakcji, dlatego no, nie mogę zawdzięczać, nie wiem, tylko sobie tych zasług. Co najlepsze, za tego drugiego gościa było ponad tysiąc expa na broń, jak i do poziomu samego postaci. Także no, naprawdę sporo poleciało. Gościu musiał robić albo misje właśnie te frakcyjne P V P, albo po prostu biegać naprawdę długo, bo za tyle expa to uff. W Windswordzie zakupiłam buty do kompletu właśnie do zbierania. Będę mieć teraz łącznie szesnaście przecinek dwa procent szansy na rzadki przedmiot z górnictwa. Także fajnie, naprawdę się cieszę, tym bardziej, że no tak jak mówię, no górnictwo to jest coś, co lubię chyba robić najbardziej. Chciałam też zrobić kolejną torbę na czwarty tier, ale nie chciałam kupować skóry, która również była na czwarty tier, dlatego postanowiłam ją wydropić. No byłam w miejscu, co już Wam kiedyś pokazywałam, na spocie właśnie z dzikami. Było naprawdę pełno osób, mnóstwo, co no widać na klipie. Nawet był gracz z włączonym P V P, no ale zginął dwukrotnie, po czym jeszcze tam wracał, ale jak nas widział, że dalej tam jesteśmy, to po prostu uciekał. Pod koniec zbierania skóry dobiłam jeszcze ostatni poziom laski życia. No i tak, Tutaj jest mały taki mankament, mianowicie ostatni skill prawdopodobnie będę zmieniać, ale zmiana jest droga, bo aż dwieście azotu, dlatego muszę się jeszcze zastanowić dobrze. No jeszcze pomyślę, czy chcę go w ogóle zmienić i na co najbardziej. No, myślałam, żeby zwiększyć leczenie o dwadzieścia procent przez pięć sekund po y, uniku. Ja często robię uniki, dlatego no, mnie na pewno byłoby to przydatne i używałabym tego, ale no tak jak mówię, muszę się zastanowić, bo dwieście azotu drogo mnie chodzi, chociaż w sumie jak poszłabym na dziki, to chwila i już bym miała. I w sumie z misji też się dużo dostaje, ale jednak dwieście to dwieście. Oprócz tej skóry na czwarty tier potrzebuję też zwykłą skórę, dlatego też byłam na wilczkach i musiałam ich trochę zeskurować. Jedyny problem, jaki został, to dobicie właśnie garbarstwa na setny poziom, ale miałam już dziewięćdziesiąty ósmy, no i na szczęście tysiąc skóry wystarczyłoby dobić setny poziom. Niestety w Windswordzie nie było garbarstwa na czwarty tier, dlatego musiałam też udać się do Monarch's Bluffs i tam wytworzyć potrzebną mi skórę. No gdy już wszystkie materiały miałam, wytworzyłam wymarzoną torbę, chociaż może wymarzona to też za duże słowo, bonusy totalnie słabe. Ale ja nie mogę mieć szczęścia, dwa pierwsze bonusy są totalnie dla mnie niepotrzebne, no i nieprzydatne dla mnie. Jedynie trzeci bonus jest w porządku, no kiedyś wytworzę może tą trzecią torbę na czwarty tier, albo poczekam, dobiję sześćdziesiąty poziom, no i wytworzę na piąty tier. Zobaczymy, jak nas los poprowadzi. Moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco. E, odcinki są codziennie o godzinie osiemnastej. Będę się powtarzać, żebyście pamiętali. No i co? Słyszymy się już w kolejnym odcinku i możecie dać znać w sumie, co byście chcieli widzieć w kolejnych odcinkach. Może jest coś, co mogłabym Wam przedstawić. No, dajcie znać po prostu. Trzymajcie się, cześć, pa pa!